Wczoraj wieczorem, jak zwykle zamulałam przed telefonem. Po kilku godzinach zaburczało mi w brzuchu. Zostawiłam komórkę na łóżku i udałam się do kuchni wrzucić coś na ruszt. Nie było mnie może z 5 minut. Skusiłam się na chipsy i małą czarną. Wróciłam do pokoju, odpalić Netflixa na lapku. Telefon dalej sobie leżał. Po 10 minutach oglądania spostrzegłam, że mam powiadomienie z Instagrama. Ktoś polubił moją fotkę. Już miałam odwrócić głowę, a tu nagle kolejna wiadomość. Mam z iPhone'a 11 i aplikację do nagrywania ekranu. Treść komunikatu. Zrzut zachowany w galerii. Zdarzenie miało miejsce kwadrans temu, czyli zaraz po tym, jak wyszłam do kuchni. Przecież nie pamiętam, żebym coś nagrywała. Być może to jakiś kłaczek, ale postanowiłam przyjrzeć się z bliska. W galerii nowy filmik. Całe 4 minuty nagrania. Odpaliłam go i ujrzałam, jak ktoś odblokowuje wyświetlacz. Intruz wprowadził kod dostępu i otworzył przeglądarkę. W pasku adresów pojawiła się całkowicie obca mi strona. Wyglądała na dość starą, rodem z czasów PRV.pl.